Dzień dobry, to jest Zagrajmy w Deeper Dungeon. Była bardzo długa, długa przerwa od nagrywania. Oczywiście to moja wina, bo mi się nie chciało nagrywać. Plus nie miałem przez tydzień internetu, co też nie jest moją winą. Więc nawet jakbym nagrywał, to dopiero dziś bym coś wrzucił. O ile dziś skonwertuję ogółem ten film. Dziś jest dobra okazja. Ogółem to przygotowywałem się dosyć długo do tego ataku. Sprawdzałem wszystkie warianty ataku typu atak kilkoma stworami, atak całą hordą, czy po prostu szybkie przejęcie większości komnat dookoła tutaj, w tym miejscu, tutaj i troszkę dalej. I po prostu przejęcie tych komnat bez jakichś tam większych starć między stworami. Okazało się, że najlepszym wariantem jest po prostu atak całą hordą moich stworów. Dlatego też, jak to zwykle bywa, biorę wszystkie swoje stworki, rzucam w jedno miejsce, no niestety wezmą one mi trochę kasy. Mówi się trudno.
Patetyczny stworze, zniszczę cię w mgnieniu oka.
Rzucam tu po prostu wszystkie moje stworki, czyli głównie trzon mojej armii, czyli szkielety. Rozwalę niszczeniem ścian tą ścianę tutaj i później, tak jak będzie odkrywać się mapa,
Gra zapisana.
tam będę rzucał czar do broni i dzięki temu powoli dojdę do serca lochu. I ktoś ciągle do mnie pisze, jednak nie mogę teraz sprawdzić. Za momencik sprawdzę, kto pisze. Bum. Okej, i teraz lecimy.
Twoje stwory atakują wroga. Patetyczny stworze, zniszczę cię w mgnieniu oka.
Naprzód, panowie.
Zaatakowano twoje stwory. Zająłeś komnatę wroga.
Teraz tak, tutaj.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają.
Bum.
Twe sługi wygrywają.
Co z tego będzie? Co z tego będzie? I...
Twe sługi wygrywają. Wróg zniszczył.
ładnie.
Zaatakowano twoje stwory.
Pięknie, udało się.
Zwyciężyłeś Strażnik.
Udało się w kilka minut.
Twe sługi przegrywają.
Straciłem jednego czarnoksiężnika i jednego szkieleta. Ale zyskałem...
Zająłeś komnatę wroga.
Zamknij się w końcu. O, mogę wskrzesić sobie jakiegoś stwora.
Twoje stwory walczą między sobą.
O, zgadnijcie tylko kto. Przejmę tylko to leżę i tutaj go rzucę, żeby już nie walczył z tymi szkieletami.
Zająłeś komnatę wroga.
Czarna dama ma w końcu jakieś zajęcie.
Zająłeś komnatę wroga. Wejście jest atakowane. Zająłeś komnatę wroga.
Teraz mogę...
Zająłeś komnatę wroga.
Zamknij się w końcu. A, nie mogę nigdzie nic powiedzieć, bo wszędzie ktoś coś gada. Teraz będę mógł przekabacić na moją stronę tych bohaterów, którzy zostali przy życiu, czyli ja tu mam dwóch mnichów
Zająłeś komnatę wroga. Zająłeś komnatę wroga.
oraz władcę krainy. Mnisi się przydadzą, bo będą leczyć inne stwory, no a wiadomo, władca krainy się przyda, bo jest silny. Dość silny. Jednak problem pojawia się w tym miejscu, że po prostu pokonałem mojego przeciwnika dzięki temu, że on po prostu nie miał już kasy, żeby płacić swoim stworom. Po prostu nie miał kasy na wypłatę. No a moi pozostali przeciwnicy mają kasę i słychać, że po prostu kopią, non stop ją, więc będzie dużo większy problem z pokonaniem ich. A teraz tak, bo ja tu mam... Gdzie jest to wskrzeszenie? Jest tu coś jeszcze ciekawego? Czy tylko to wskrzeszenie? Tylko to wskrzeszenie. Dobra. A nie, nie dostałem żadnego nowego czaru, za to mogę sobie teraz wybudować w różnych miejscach, gdzie chcę, salę tortur.
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
Chochliki, szkieletor, czarnoksiężnik. Nie, na razie sobie odpuszczę i jeden z moich przeciwników już przeszedł na moją stronę. To był mnich. No i z tym władcą to będzie sobie trzeba troszkę powalczyć. Również z tego powodu, że no jest na 10. poziomie. Tutaj się mi zielony przebił, ale to już chyba pokazywałem wcześniej. Będzie trzeba popatrzeć, co on tam ma za armię, z czego się składa. Co tu jeszcze jest ciekawego? To właściwie już nic.
Tylko sobie patrzę, co tu jest ciekawego. Ewentualnie mógłbym przymusić jeszcze szkielety do pracy w warsztatach, choć to mi się nie opłaca.
Dzień wypłaty.
I jakimś cudem spadły mi... No dobra, zobaczę, co tam piszesz. Jakimś cudem spadły mi kasa na wypłatę. A teraz przepraszam na chwilę. Wolne żarty. Naprawdę wolne żarty. Dobra. Mój plan wygląda tak. Przekabacić jeszcze tego jednego mnicha oraz władcę krainy i w tym odcinku jeszcze spróbuję zaatakować nie wiem, zielonego może? Nie. Posłucham, gdzie on ma serce. Aha, on ma serce tu, a żółty? Cicho. Żółty ma tu. To wydaje mi się, że chyba do serca zielonego będzie łatwiej dojść.
Ofiara tortur zmarła i powróciła jako duch.
Nie! Szlag by cię! Mam pytanie. Moment. Czy ja zapisałem po tym ataku?
Gra zapisana.
Na dwójce?
Gra załadowana.
Nie. Przykro mi, ale nie zapisałem.
Gra załadowana.
Więc jeden mnich poszedł. Cóż. No dobra. Jeden mnich poszedł na straty. Mówi się trudno. Czasami tak bywa. Ale by mi się teraz przydała oczyszczalnia, naprawdę. Dzięki temu mógłbym sobie za darmo przekabacić kilka stworów, a tak to mamy lipę po prostu. Na szczęście przeciwnik ani jeden, ani drugi też nie ma dostępu do oczyszczalni. No i spróbuję zaatakować teraz zielonego, a właściwie pójdę tam.
Twoje stwory walczą między sobą.
Kto znowu? No nie. I co jeszcze?
Twoje wnętrzności udekorują me dominium.
Nie tak. Ty tutaj. Ty tu. A ja mam dalej włączone... Nie. To zielony się bawi swoim czarem do broni. A nie ten budynek.
Moi słudzy zmienią twój loch w zwietrzałą ruinę.
Znaczy nie ten budynek. No wiadomo, o co mi chodzi. Dobra, teraz tu przylecą moje chochliki na 10. poziomie. Okej, są na miejscu. Sprawdzimy, jak to tu wygląda, oprócz tych pułapek kamiennych. Może...
Czeka cię niebyt, strażniku.
O, fuck.
Twoje stwory atakują wroga.
Tego nie wziąłem pod uwagę.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Chodźcie tu, debile. Przepraszam za nazwanie moich chochlików debilami, ale po prostu tacy oni są. Widzę, że jego stwory nie są nawet silne.
Twe sługi przegrywają.
Ale Menda ma błyskawicę, więc... Cholera, znowu nie to.
Zaatakowano twoje stwory.
Nie wiem. Niemiło z waszej strony.
Sługi.
Ale piękna rzeź!
Twe sługi.
Nie, uwaga! Pułapka! Nie!
Twe sługi. Twoje stwory atakują. Twe sługi wygrywają. Twe sługi przegrywają.
Muszę niektórych uratować stamtąd.
Twe sługi przegrywają.
Nie. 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 Fuck. Fuck. O, ale mam kilka...
Twoje stwory walczą między sobą.
Ale widzę, że kilka stworzeń do mnie przybyło. O, jak milutko. Będzie mi potrzebne naprawdę dużo kasy. Darmowe stwory są zawsze w cenie. A propos darmowych stworów.
Twoje stwory walczą między sobą.
2, 3, 4. No i chyba mam...
Twoje wnętrzności dekorują mego minion.
Spadaj.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga.
Co ty robisz tam?
Twe sługi wygrywają. Twe sługi przegrywają.
Momencik.
Twe sługi przegrywają.
Rozumiem.
Twe sługi przegrywają. Sługi.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika.
Gdzie ich tam wywaliło do cholery?
Twe sługi wygrywają. Część sług nie może dostać się do swych legowisk. Torturami wydobyto informacje od wrogów. Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
Wróg został przekształcony na moje podobieństwo. Oh yeah.
Torturami wydobyto informacje od wrogów.
I wiem coraz więcej. Okej, na pewno tutaj powinno być jeszcze więcej stworów przeciwnika.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika.
Ale ty
Twoje stwory walczą między sobą.
mi cholera powiedz, gdzie one są. A nie, ty mi gadasz.
Część sług nie może dostać się do swych legowisk. Torturami wydobyto informacje od wrogów.
Fuck.
Torturami wydobyto informacje od wrogów.
Zrobię to inaczej, zrobię tak i może stąd wyjdzie jakoś.
Zaatakowano twoje stwory. Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika. Twe sługi przegrywają. Twe sługi przegrywają.
O, no to teraz zostaniecie.
Torturami wydobyto informacje od wrogów. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają. Wróg został
O, kogo my tu mamy?
Głodne stwory nie mogą dostać się do sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają.
No może by tak zacząć już atak w tą stronę.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Dosięgnie to tam? Nie, nie dosięgnie.
Zaatakowano.
Zabij go.
Wróg został przekształcony. Nie mogą dostać się do kurnika. Twe sługi wygrywają. Twoje stwory.
Zabij ją. Zabij. Zabij. Bij złą kobietę, bo to zła kobieta była. No, dawaj.
Twe sługi wygrywają. Twoje stwory walczą między sobą. Twe sługi wygrywają. Torturami wydobyto informacje od wrogów. Twoje stwory atakują wroga.
Bo to zła kobieta była.
Twe sługi wygrywają.
Wreszcie.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika. Dzień wypłaty. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
No nie rozdzielę się. Do cholery. O, super.
Twe sługi wygrywają.
Widzicie taką magię? Gdy z 30 chochlików robi się 5?
Torturami wydobyto informacje od wrogów. Zaatakowano.
Stwory. Ofiara tortur zmarła i powróciła jako duch. Twoje stwory atakują wroga.
Dobra, teraz mam dwie dusze.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika. Twe sługi
Kurde, nie mamy jak ich tu wysłać, no.
Twe sługi wygrywają.
Ale widzę, że mój przeciwnik już nie ma szans. Tu widzę, że no, jadą ostro.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
No ale nie mam jak tam przejść dalej po prostu.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika.
I got the point. Albo i nie. Dobra.
Zaatakowano twoje stwory.
Sprawa wygląda tak. Z przodu jest tylko mój władca krainy.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Ale cios to on ma bardzo potężny.
Twe sługi
O, teraz to dostała się w kozi róg.
nie mogą dostać się do kurnika. Twe sługi przegrywają.
Dobra, straciłem go.
Twe sługi wygrywają. Twoje stwory atakują wroga.
No, rozwal to wreszcie. Ile to jeszcze potrwa?
Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają.
Kurczę!
Twe sługi wygrywają.
No nie mam komu... Jak... Noż. Mordę, no. No...
Wyprodukowano.
Już tylko sekundy do zwycięstwa.
Zaatakowano.
Tak to się robi. Dobra. Trochę stworu straciłem. To fakt. Straciłem władcę krainy. To też fakt. Ale przy odrobinie szczęścia mógłbym zyskać... Nie, nie zyskam. Cóż, mówi się trudno. Ej, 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 wyłącz to, wyłącz to, wyłącz to. Brakuje mi trochę chochlików.
Okej, zrobiłem sobie 20, niestety są na pierwszym poziomie. Ale to się tam da jakoś przeżyć. On powinien mieć tu błyskawicę, tak? I ma jeszcze jedno wskrzeszenie. Ja sobie go wskrzeszę, co to za problem? Gdzie jesteś?
Zająłeś komnatę wroga.
Rycerzyku, powstań. Witam cię z powrotem. Rycerz. Powinien być nazwany władcą krainy, ale... Dobra, nie będę się rzucał. Jak jest nazwane, tak jest nazwane. Mówi się trudno. Ile tam już czasu minęło? Tak mniej więcej. No, gdzieś z 20 minut.
Zająłeś komnatę wroga.
Ilu ich jest? 32? A, jeszcze 4. Dobra. Mam ich tylu, ilu wcześniej. W tym niestety problem,
Zająłeś komnatę wroga.
że większość z nich jest niewyszkolona. Tylko 6 jest wyszkolonych na 10. poziom. Dobra, ale zaraz powinien się ten problem rozwiązać, więc powinno być wszystko ok. A myślę, że nawet dostanę kilka wampirów, bo widzę tutaj dużą ilość ciał.
Zająłeś komnatę wroga.
Mamy jeszcze jedno wskrzeszenie stwora.
Zająłeś komnatę wroga.
Nie wiem, czy użyć go, bo tam widziałem, że mi jakiś ork zginął.
Zająłeś komnatę wroga. Wejście jest atakowane.
Może nie będę tego używał na razie. Na razie niech będzie jak jest.
Zająłeś komnatę wroga.
Skarbiec, świątynia.
Zająłeś komnatę wroga.
Jest coś tu może? No ja tego nie rozumiem po prostu. Widziałem, jak moje chochliki kogoś tam tachają, a tutaj nikogo nie ma.
Zająłeś komnatę wroga.
No i znowu ten szał mojego przeciwnika z budowaniem miliarda <clears throat> tych.
Zająłeś komnatę wroga.
No, jak one się nazywają? Warsztatów. Najważniejsze, że obydwa wampiry żyją. Najważniejsze, że żyje demon żółciowy, czarna dama.
Zająłeś komnatę wroga.
I mam smoki jeszcze jakieś tam. A smoki nie są wyszkolone na 10. poziom, ale to tam szczegół. Nie wiem, po co ja to wybudowałem w tym miejscu. Nie mam zielonego pojęcia.
Zająłeś komnatę wroga.
Mam bibliotekę oraz legowisko. I mam błyskawicę. Więc teraz będę mógł pomaltretować trochę mojego żółtego przeciwnika. Ale nadal nie mam oka zła. Prawdopodobnie oko zła posiada mój żółty przeciwnik. Ale to tylko prawdopodobieństwo, nie wiem, czy to prawda.
Zająłeś komnatę wroga.
Dobra. Ładnie, udało mi się dwóch przeciwników w jednym odcinku zniszczyć. To dobry znak. Jeśli mój żółty przeciwnik będzie taki słaby jak zielony, to będzie dobrze.
Zająłeś komnatę wroga.
Zmasowany atak to zawsze dobre... To zawsze dobra taktyka. Niestety <clears throat> trzeba mieć odpowiednią ilość dobrze wyszkolonych stworów. Ale to u mnie żaden problem. Czy mój mnich... Nie, mój mnich nie jest wyszkolony na maksymalny poziom. A przydałoby się. Czy on wydaje dźwięk jak chochlik? Nie. Uuu, chochliki! Darmowe chochliki zawsze są w cenie. Są tanie. Fakt, że na pierwszym, drugim poziomie, ale zawsze się przydadzą.
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
No.
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
Darmowy chochlik. Nigdy nie gardźcie darmowymi chochlikami. Skakuj tu. Zresztą...
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
A nie, on... Nie. Popatrzę, kogo tam mogę jeszcze wskrzesić. Szkieletor, czarnoksiężnik, chochliki niektóre. Jednego widziałem tylko na 10. poziomie. Oraz mogę też wskrzesić orka na 8 oraz szkieletora na 6. Nie opłaca mi się ani jednego, ani drugiego wskrzeszać. Zostawię to sobie na później.
Wyprodukowano drzwi.
Drzwi, powiadasz? Ej, dlaczego ja mam tylko 25? Nie wiem, o co chodzi. Przecież miałem 30 stworów, no chyba że jakieś stare pułapki się aktywowały, co nie ma sensu. Bo każda pułapka się rozpada po pokonaniu przeciwnika. Cholera, gdziekolwiek przejadę, to myszką wszędzie hałas. No i znowu straciłem 3 chochliki, co jest? Tu musi być jakaś pułapka jeszcze niezdeaktywowana. Chociaż nie wiem, czy tak z góry
Dzień wypłaty.
widać pułapki. Ile płacę? 22 tysiące, nie ma źle. Na jakieś 3 wypłaty wystarczy. Znowu straciłem 3 chochliki, o co chodzi? Nie mam pojęcia po prostu, o co chodzi. Może to jest jakiś błąd gry.
Jedno jest pewne, na pewno sobie nadrobię to wszystko w chochlikach. A jak na razie, to ja się z wami pożegnam i po prostu wzmocnię wszystkie te stwory, które otrzymałem. Smoki chyba już dostały 10. poziom. Nie, jeszcze nie. To trochę potrwa, bo smoki zawsze się długo trenowały. Jeszcze tam mnich się musi wyszkolić. Kilka szkieletorów i no wszystkie chochliki praktycznie. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. A jak na razie to będzie trzeba poczekać, aż to wszystko się w końcu wyszkoli. To trochę potrwa, wiem. Dlatego nie chcę już dłużej przynudzać, bo żółtego teraz nie będę atakował. On ma w jakimś masakrycznym położeniu te serce lochu. Dlatego nie chcę na razie szaleć, sobie odpuszczę i po prostu poczekam. A ja mam jakieś podwyższenie poziomu i takie tam duperele jeszcze. A to może potem użyję. Dobra. To taktyczny zapis na czwóreczce.
Gra zapisana.
I wrócę do Was, kiedy moje stwory będą w pełni wytrenowane i gotowe do ataku na ostatniego przeciwnika.